Witam w piątym odcinku telewizji Świadomy Obywatel, powstającej i tworzonej w ramach projektu Obywatel od odzysku przez uczestników projektu. Realizacja projektu współfinansowana jest ze środków Ministra Pracy i Polityki Społecznej w ramach programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich. Informujemy, że wszystkie materiały zamieszczone w naszej telewizji przygotowują uczestnicy projektu osoby niepełnosprawne. W dzisiejszym odcinku przedstawiamy nowe, ciekawe rozmowy i relacje, do oglądania których serdecznie zachęcamy. Zapraszamy na relację z dwudniowego wyjazdu uczestników projektu do Warszawy.
W ramach projektu w dniach 1-2 października uczestnicy udali się na wycieczkę do Warszawy. 2 dni spędzone w stolicy to czas intensywnego treningu obywatelskiego i społecznego. Kilka dni przed przyjazdem do Warszawy okazało się, że w związku z mającym się odbyć Sejmem Seniorów nie zostaniemy wpuszczeni na zaplanowane zwiedzanie parlamentu. Na szczęście w zamian udało się zorganizować wizytę w jednej z siedzib prezydenta RP Belwederu. Zwiedziliśmy Belweder, przechadzając się po pałacowych korytarzach i zaglądając do gabinetów, gdzie urzędował Józef Piłsudski, oraz do miejsc, gdzie przyjmowani są najważniejsi goście prezydenta RP. Była to niezapomniana wizyta, która bez wątpienia na długo zapadnie w pamięci obywatelom z odzysku. Kolejnym etapem naszego zwiedzania był Stadion Narodowy, który zrobił na nas olbrzymie, niezapomniane wrażenie. Możliwość przebywania w szatni zawodników, na murawie, w lożach honorowych zrobiło kolosalne wrażenie na uczestnikach projektu. Po nocy spędzonej w przyjemnym hotelu udaliśmy się wraz z przemiłą panią przewodnik na Stare Miasto, Trakt Królewski, Grób Nieznanego Żołnierza i inne znane naszym uczestnikom głównie z telewizji obiekty i miejsca pamięci.
Następnie grupa projektowa odbyła wizytę w gmachu Telewizji Polskiej. Była to szczególna atrakcja dla osób zaangażowanych w produkcję telewizji Świadomy Obywatel. Możliwość zobaczenia profesjonalnego studia telewizyjnego, operowania profesjonalną kamerą oraz spotkania znanych z telewizji osób i zwiedzenie muzeum telewizyjnego ze znanymi z programów telewizyjnych eksponatami. To wszystko wywarło na uczestnikach duże wrażenie. Ostatnim punktem zwiedzania stolicy było Muzeum Historii Żydów Polskich. Muzeum robi kolosalne wrażenie. Nowoczesność. Wszechobecne multimedia sprawiają, że odbiór tego muzeum, zwłaszcza przez bardziej wymagającą grupę odbiorców, jest zdecydowanie lepszy niż muzeum tradycyjnego z eksponatami za szybą. 2 dni spędzone w Warszawie to dni pełne niesamowitych wrażeń i wielu wspomnień. Bez wątpienia była to wyprawa, która jej uczestnikom zapadnie głęboko w pamięć na długie lata.
Wizyta w Telewizji Polskiej była doskonałym materiałem poglądowym dla osób tworzących naszą telewizję. Oto relacja.
Wizyta w gmachu Telewizji Polskiej była wielką atrakcją dla osób tworzących naszą telewizję. Na jej korytarzach spotkać można było znane ze szklanego ekranu osoby oraz przyglądnąć się powstawaniu programów telewizyjnych w studiach, w których są one nagrywane lub emitowane na żywo. Ekipa twórców telewizji Świadomy Obywatel była obecna w studiach programów Petersburg Music Show oraz Świat się kręci. Kompetentny przewodnik wytłumaczył proces powstawania i nagrywania programów oraz zaznajomił zwiedzających z najnowszej generacji sprzętem służącym do realizacji programu telewizyjnego. Zobaczyć można było kamery z prompterem, kamerę na wysięgniku tzw. kran oraz kamery przekazujące obraz najwyższej rozdzielczości. Pan przewodnik cierpliwie tłumaczył obsługę tychże sprzętów, a swoje wypowiedzi przeplatał wieloma ciekawostkami. Uczestnicy mogli stanąć za kamerą i spróbować jej obsługi oraz zobaczyć profesjonalne studio, a w nim techniki oświetlenia, sztuczki służące do sprytnego chowania niepotrzebnych elementów na wizji. Duże wrażenie wywarło także muzeum mieszczące się na parterze gmachu TVP.
Sprzęt sprzed lat oraz figurki znanych i lubianych bohaterów programów dla dzieci, np. Kulfona i Moniki, dały obraz, jak bardzo zmieniła się telewizja w przestrzeni dziesięcioleci. Wizyta w Telewizji Polskiej była bardzo dobrą nauką dla osób tworzących telewizję Świadomy Obywatel. Na pewno wiele z tego, co zobaczyliśmy, będziemy starać się wprowadzić w proces tworzenia naszej telewizji. Na koniec zapraszamy na rozmowę z naszym panem przewodnikiem oraz pozdrowienia niespodziankę.
Są główne cechy tworzenia programów telewizyjnych?
Znaczy, no jest tutaj cały szereg
Ale dobrych programów.
programów, których no, wszystkie nasze programy, mam nadzieję, są dobre i oglądane przez telewidza. Jest szerokie spektrum, jest 12 kanałów, na których każdy widz może znaleźć coś ciekawego dla siebie, bo to są kanały tematyczne, jest TVP Historia, Kultura, Rozrywka, są o zasięgu ogólnopolskim jedynka, dwójka i tam zawsze coś ciekawego można znaleźć. Ci, którzy się interesują polityką, mogą coś na TVP Info dla siebie przez prawie 24 godziny na dobę obejrzeć, więc to spektrum jest bardzo duże. Są programy dla dzieci, takie jak na przykład kanał TVP ABC, więc możliwości są szerokie.
Dla Telewizji Świadomy Obywatel, Dariusz Szpakowski, Telewizja Polska.
Za nami wybory parlamentarne. Zapraszam do oglądnięcia materiału.
25 października w naszym kraju odbyły się wybory parlamentarne do Sejmu i Senatu. Wybory wygrało Prawo i Sprawiedliwość, osiągając 37,58% głosów. Kolejna była Platforma Obywatelska 24,9%. Trzecie pod względem poparcia uzyskało ugrupowanie Kukiz 15 z wynikiem 8,81%. Do Sejmu weszły jeszcze Nowoczesna, która uzyskała 7,60% głosów oraz PSL 5,13%. Jedno miejsce przypadło mniejszości niemieckiej. Miejsca w Senacie podzieliły między siebie Prawo i Sprawiedliwość 61 mandatów, Platforma Obywatelska 34 mandaty oraz komitety wyborcze Lidii Staroń, Marka Borowskiego, Grzegorza Biernackiego, Obremskiego i Polskiego Stronnictwa Ludowego po jednym mandacie. Frekwencja wyniosła 50,91%.
Przed wyborami uczestnicy projektu Obywatel z odzysku rewitalizacja kompetencji społecznych i obywatelskich u osób z zaburzeniami psychicznymi z terenu powiatu tarnowskiego. W ramach realizacji założeń projektowych odbyli szereg spotkań z kandydatami na parlamentarzystów. Wielu kandydatów odmawiało, zasłaniało się brakiem czasu, jednak koniec końców udało się zorganizować spotkania z osobami związanymi z naszym regionem, powiatem tarnowskim, reprezentującymi niemal wszystkie liczące się na scenie politycznej ugrupowania. Tak więc odbyły się następujące spotkania i debaty z kandydatką Platformy Obywatelskiej panią Anną Lapczyńską, z kandydatem Prawa i Sprawiedliwości panem Michałem Wojtkiewiczem, kandydatką Polskiego Stronnictwa Ludowego panią Marią Gawle oraz kandydatem Zjednoczonej Lewicy panem Piotrem Górnikiewiczem. Dodatkowo każdy z uczestniczących w spotkaniach osób odpowiadał na 5 wyselekcjonowanych przez uczestników projektu pytań. Każdy kandydat odpowiadał na taki sam zestaw pytań, a w odpowiedzi poszczególnych kandydatów obejrzeć można w bonusowym wyborczym wydaniu naszej projektowej telewizji Świadomy Obywatel.
Uczestnicy projektu pamiętają o opuszczonych grobach. Przed nami materiał, do którego obejrzenia zapraszam.
Zbliża się święto zmarłych. Jest to okres zadumy i pamięci o wszystkich, którzy odeszli. O wielu z nich nikt już nie pamięta, a pamięć o nich nie powinna zaniknąć. Nasi uczestnicy zadbali o opuszczone groby na cmentarzu parafialnym w Porębie Radnej oraz o mogiły poległych w czasie I wojny światowej żołnierzy na cmentarzu wojennym w Tarnowcu. Oprócz wykonanych prac porządkowych zapalili także symboliczne znicze.
Siatkarki grupy Azoty Tarnów udane rozpoczęły sezon. Zapraszam do oglądnięcia relacji i krótkiego wywiadu z trenerem tarnowianek Markiem Skrobotem.
Siatkarki grupy Azoty PWSZ Tarnów udanie rozpoczęły sezon drugiej ligi. Za nimi jest już 5 rozegranych meczów, które rozstrzygnęły na własną korzyść. Z kompletem zwycięstw zajmują obecnie drugie miejsce w tabeli, ustępując tylko ekipie WTS Solna Wieliczka.
Mecze cieszą się dużym zainteresowaniem. Niekiedy hala tarnowskiej uczelni pęka w szwach, a zawodniczki odwdzięczają się za doping zwycięstwami. Tarnowianki mają ambitne cele na ten sezon, do których stopniowo dążą.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Jakie cele mają siatkarki tarnowskie na ten sezon?
Co roku chcemy być coraz lepsi, dlatego po zajęciu w zeszłym sezonie trzeciego miejsca, w tym roku chcemy się uplasować w dwójce już po play-offach, awansować do fazy ogólnopolskiej.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie Telewizji Świadomy Obywatel w listopadzie.